Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj po bardzo długiej przerwie przychodzę z drugim odcinkiem Tanie, ale dobre, w którym mam dla was ekipę zaledwo sto osiemdziesiąt tysięcy monet, do której dołączam taktykę oraz wytyczne, które pokażę na końcu tego filmiku. W samej grze drużyna ta opiera się na ustawieniu cztery dwa trzy jeden i jak widać mamy tutaj nawet wielu piłkarzy, którzy jeszcze z miesiąc temu występowali w dobre, ale droższe. Natomiast ceny poszły mocno w dół i realnie osobom, które nie mają hajsu w F C dwadzieścia cztery, bo mało grają, albo dopiero teraz dołączyły do tej gry, pokazuję tutaj ekipę, która po prostu jest warta swojej ceny i nie zawiera w sobie zbyt wiele szpanu. No bo taki Waran kosztuje obecnie dziewięć tysięcy monet i za tę cenę nie da się kupić w ogóle żadnej karty specjalnej, a konkurencyjny S O dla Francuza kosztowałby co najmniej kilkadziesiąt tysięcy, więc no może ta ekipa nie powala zbytnio nowościami, ale to jest faktycznie prawdziwe tanie, ale dobre, gdzie największą gwiazdą został Kaut, kosztujący pięćdziesiąt tysięcy monet. Jednak jego obecność nie jest szpanem, a po prostu w wyjściowym ustawieniu jest to gość, który grając na pozycji środkowego S P O ma podstawową wiedzę o wszystkim, od tempa, przez drybling, postrzały, a ponadto ma on podstawowe pojęcie o grze w obronie. Więc wspiera swą drużynę w defensywie nie tylko z tej pozycji, bo dodatkowo w razie czego możemy ustawić tę ekipę w trakcie meczu na ustawieniu cztery trzy dwa jeden i tam jako trzeci środkowy pomocnik Kaut także jest w stanie wspierać defensywę, na ogólnie kosztuje tak mało, bo jego kartę w wyjściowym składzie umieścić możemy tylko na prawej pomocy, no a na tej pozycji nie mając trików ani wybitnego tempa, oczywiście furory ona nie zrobi. Patrząc na tę ekipę widać od razu, że nietypowe jak dla mojego stylu gry jest to, że po prawej stronie biega prawonożny Cavaleiro, a po lewej stronie biega także prawonożny Son. I to jak dla mnie jest faktycznie mała wada, ale Koreańczyk ma za to inne potężne zalety, bo jak wiemy, dał on się nam poznać przez te dwa miesiące jako mistrz strzałów finezyjnych i właśnie w tanim zespole taki piłkarz jest jak najbardziej potrzebny, bo gdy mocny rywal z potężnym składem zamuruje się w polu karnym, a my nie mamy na ataku kogoś pokroju Zico, zagrywamy piłkę do Sona i walimy na oślep finezję z dystansu, a on dosłownie niszczy każdego przeciwnika, no i dodatkowo daje nam sporo przyjemności, bo zdobycie takiego gola no po prostu zawsze jest fajne, chociaż oczywiście Son ma także wiele innych zalet, bo i wchodząc w pole karne niszczy rywali niczym rasowy snajper, a i dribbling z R jeden nie wygląda u niego najgorzej. Natomiast drugie skrzydło działa już zgoła odmiennie, a w moim przypadku klasycznie, czyli szybki Cavaleiro obiega boisko i albo strzela na dalszy słupek, albo zagrywa piłkę do Rashforda, który jak już wiemy od dawna jest całkiem niezły w wykańczaniu takich akcji, jak i po prostu ustawianiu się, by strzelić do pustej, co wcale nie wychodzi każdemu.
W każdym razie Anglika znamy, więc powiem jeszcze, że Portugalczyk chodzi po cenie Quicksellu, a ma dziewięćdziesiąt jeden tempa, cztery gwiazdki sztuczek i kilka stylów gry, w tym szybkość, dryk oraz trivela, więc jest on idealny na swojej pozycji, to tym bardziej, że ma dziewięćdziesiąt jeden zwinności oraz równowagi, a do tego dziewięćdziesiąt siły, co jak na tak tanią kartę, no nie jest nadzwyczaj często spotykanym połączeniem. No ale z drugiej strony sporą rolę odgrywa tutaj pewnie overall i trudność wkomponowania w skład, która jest jeszcze większa u Maticia, bo nie dość, że nie gra on w jakimś nadzwyczajnie popularnym klubie, to jest Serbem, no ale tutaj udało się go wepchnąć na pełnym zgraniu z pomocą menedżera i bez wątpienia było warto. Matić mierzy sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, ma osiemdziesiąt tempa, a jako S P D oceniony jest wewnątrz gry na osiemdziesiąt osiem, więc jest to typowy ukryty rzeźnik, wielki, silny, mający podstawowe pojęcie o wszystkim i tak szybko biega, że parę razy zrobiłem nim rajd na skrzydle. Jedyną wadą Serba jest słaba zwinność, natomiast to nie rzuca się jakoś nadzwyczajnie w oczy, bo tam, gdzie Matić nie zdąży się odwrócić, wystawi po prostu nogę, no a tym potężnym zasięgiem stóp dosłownie nęka on swoich oponentów. I tak jak ma on nakaz trzymać się cały czas z tyłu i wyczekiwać na rywali, tak grający obok Tonali ma zrównoważoną szerokość gry i co za tym idzie, cały czas wspiera swoich partnerów pod obiema bramkami, popisując się od czasu do czasu genialnymi uderzeniami z dystansu. Trochę dziwnie się na to patrzy, że gość, za którego jeszcze niedawno dawałem sto tysięcy monet i był on moją podstawową gwiazdą ekipy do niszczenia fut Champions, teraz jest już gwiazdą tanie, ale dobre za dziesięć koła. Ale Włoch nie zapomniał, jak się gra i dalej drzemią w nim spore umiejętności, co tyczy się także obrońców, bo Varane i Marquinhos to od dawna świetny duet, Hakimi, jak tak samo był jeszcze przed chwilą gwiazdą mojego składu za dwa miliony, no to teraz kosztuje trzy tysiące, ale nie zapomniał, jak się gra i na wzór Tonaliego biega od bramki do bramki, siejąc zniszczenie. Największe obawy miałem tutaj co do Mendesa, który jest takim typowym gościem dla utrzymania chemii, no ale jak się okazało, wcale nie jest z nim najgorzej. Portugalczykiem da się jeszcze grać, a też boki obrony to nie są raczej najważniejsze pozycje w składzie, więc kończąc omawianie tego zespołu, na bramce znalazł się Nick Pope, jednak sytuacja wygląda tak, że testuję różnych bramkarzy i wracam do Pope'a, znowu testuję innych bramkarzy i wracam do Pope'a i tak znowu i znowu i nie widzę wielkiej różnicy u siebie między nim a takim Courtois. Bo jak wiadomo, Belg gra dobrze, kiedy gra dla rywala, a u nas to już nie zawsze tak fajnie wygląda, więc myślę, że Pope'em będzie można spokojnie pobawić się jeszcze przez jakiś czas. I na zakończenie obiecana podstawowa taktyka oraz wytyczne dla tej drużyny opierającej się w samym meczu przede wszystkim na ustawieniu cztery dwa trzy jeden.
Z pobocznych kwestii ważne tylko, żeby Son nie wykonywał tutaj rzutów rożnych, bo wtedy będzie nam on podbiegać na skraj szesnastki i po krótkim podaniu piłki zniszczy rywala swoją finezją z dystansu, więc no ogólnie polecam, bo jak na tak tani skład bawiłem się nawet lepiej, niż się tego spodziewałem. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!